Dobry wieczór. Witam w kolejnym odcinku Trudne pytania, trudne odpowiedzi. Dzisiaj zadamy sobie pytanie, czy samotność jest wyborem, czy konsekwencją naszych decyzji? Samotność to jedno z najgłębszych i najbardziej uniwersalnych doświadczeń ludzkich. Może dotykać każdego niezależnie od wieku, statusu materialnego czy pochodzenia. W dzisiejszym odcinku spróbujemy odpowiedzieć na to pytanie, czy samotność jest wynikiem naszych wyborów świadomych, czy też jest nieuniknioną konsekwencją podejmowanych decyzji lub wręcz losowych okoliczności. Zdarza się, że ludzie wybierają samotność, postrzegając ją jako źródło wolności i niezależności. W takim przypadku można mówić o samotności z wyboru. Przykłady to osoby, które cenią niezależność. Decydują się na życie w pojedynkę, aby uniknąć kompromisów czy zobowiązań wynikających z relacji. Są to twórcy i artyści też. Czasem wybierają samotność, aby skupić się na pracy twórczej i uniknąć rozpraszania uwagi. Oraz ludzie poszukujący sensu życia. Niektórzy celowo oddają się, oddają się od społeczeństwa, oddalają, aby pogłębić introspekcję. Samotność jakoś, jako konsekwencja decyzji. Z drugiej strony samotność może być wynikiem naszych działań, nawet jeśli pierwotnie nie miała być celem. Oto kilka przykładów. Zaniedbanie relacji. Ludzie, którzy przez lata nie dbali o przyjaźnie czy kontakty rodzinne, mogą znaleźć się w sytuacji izolacji. Drugie to błędne wybory życiowe. Decyzje takie jak przeprowadzka do odległego miejsca bez żadnych znajomości, czy praca pochłaniająca cały czas mogą prowadzić do osamotnienia. Kolejne to traumy i konflikty. Doświadczenia takie jak rozwód, zerwanie przyjaźni czy konflikty z rodziną mogą powodować izolację. Niezależne czynniki wpływające na samotność. Nie zawsze samotność jest bezpośrednim wynikiem wyborów czy decyzji. Czasem wynika z czynników, na które nie mamy wpływu. To może być sytuacja życiowa, choroby, niepełnosprawność lub brak wsparcia w trudnych momentach mogą prowadzić do osamotnienia. Zmiany społeczne, urbanizacja, cyfryzacja życia i spadek znaczenia tradycyjnych wspólnot mogą pogłębiać poczucie osamotnienia. Kolejne to zjawiska psychologiczne. Osoby z niską samooceną, lękiem społecznym lub depresją mogą izolować się, choć nie jest to ich świadomą decyzją.
Jak przeciwdziałać samotności? Samotność, choć bolesna, nie musi być sytuacją trwałą. Istnieje wiele sposobów, aby jej przeciwdziałać. Może być to budowanie i pielęgnowanie relacji. Nawet drobne gesty, jak regularne telefony do bliskich czy inicjowanie spotkań, mogą pomóc w odnowieniu więzi. Zaangażowanie w społeczność. Udział w wolontariacie, klubach zainteresowań czy wydarzeniach lokalnych pozwala nawiązywać nowe znajomości. Wsparcie psychologiczne. Terapia może pomóc w radzeniu sobie z lękami, traumami i barierami w relacjach z innymi. Kolejne to praca nad sobą. Rozwój osobisty, nauka nowych umiejętności czy rozwijanie pasji pozwalają budować poczucie wartości i przyciągać innych ludzi. Podsumowując, czy samotność jest wyborem czy konsekwencją decyzji? Odpowiedź brzmi, to zależy. Dla niektórych jest świadomym wyborem, dla innych efektem błędów, zaniechań lub nieprzewidzianych okoliczności. Kluczowe jest jednak, że samotność niezależnie od przyczyny można przezwyciężyć dzięki pracy nad sobą, otwartości na innych i korzystaniu ze wsparcia, które oferuje społeczeństwo. Zostawiam temat otwarty. Proszę przemyśleć, napisać w komentarzu, co Państwo o tym wszystkim myślą, o rozwiązaniach tego problemu, czy w ogóle o samotności, jak to wygląda w Państwa życiu. Jak się podobał ten odcinek, to bardzo proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V i zapraszam na kolejne rozważania jutro o godzinie dwudziestej drugiej. Ewelina Ebenberger. Dobranoc.